Chodzi mi o to, że wy myślicie, że jest jakaś kosa między mną a Frizem, że nie wiem, że... Ej, słyszycie mnie dobrze? Bo jak ja mówię na marne, kurwa, wy mnie średnio słyszycie, to chujowo. Co mam poprawić? Nic nie słychać, no kurwa. Ej, pytałem się 15 razy, kurwa, czy mnie słychać, a typ mi pisze, że mnie nie słychać. To mnie kurwa słychać, czy nie słychać? To co mam zrobić? Co to jest, kurwa? To słychać mnie, kurwa, czy mnie nie słychać? To podgłośnij se ten mikrofon, kurwa. Słuchajcie, nieważne. No i to jak mam postawić, żeby było mnie słychać, żeby było fajnie, kurwa. Teraz słychać? Słuchajcie. No, słuchajcie. Jeśli chodzi o tego Friza, to chciałbym wam wytłumaczyć, że ja nigdy nie miałem nic do youtuberów, którzy rapują. Ja broniłem Multiego, kurwa, jako pierwszy i tego mi nikt nie odbierze, że jako pierwszy, kurwa, stanąłem po stronie Multiego, jak wszyscy go jebali, kurwa, to ja stałem po jego stronie i tego mi nikt, kurwa, nie odbierze, że ja coś na youtuberów. Więc nie o to mi chodzi, tylko chodzi, wiecie o co? Chodzi o to, że ja nie jestem hejterem. Ja nigdy nie będę hejterem, nie jestem hejterem, nie będę nigdy hejtował niczyjej pracy, nigdy. Tylko że w momencie, w którym oni robią płytę i tam z tego co ja wiem, to... A zresztą nie będę zdradzał gości i tak dalej, bo nie chcę też psuć nikomu biznesu. Po prostu nie widziałem siebie na tej płycie. Dlaczego? Dlatego, że muzyka to jest całe moje życie. Na takiej zasadzie, że ja rozumiem twórców, którzy tworzą tak dla zabawy. Wy sobie możecie mówić, ta gruba się pierdolisz, a sam nawijasz czasami o głupotach, okej. Czasami mam taki mood, okej, ale żeby uczestniczyć w takim projekcie, to się nie czuję. Dlaczego? Bo tak jak mówię. Co? Bo tak jak mówię, to jest całe moje życie. Ja to, kurwa, to płynie z mojego serca. No i średnio bym się czuł po prostu w takiej odsłonie, no kurwa, no. To jest, kurwa, moja pasja, moje życie, no. Ja nie jestem też taki spięty, że o kurwa.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last time breath. The quiet death, his silence is strong.